Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie powiem wam trochę, co słychać w moim dwieście litrów ze skalarami i nie tylko. No słuchajcie, o tych rybkach już było mm, aż trzy tygodnie temu, a jak wiemy, trzy tygodnie to jest prawie miesiąc. No więc słuchajcie, pokażę wam dwieście litrów całe, jak i właśnie jego mieszkańców po tych trzech tygodniach. Powiem, co się zmieniło, co się nie zmieniło. Także no zapraszam na film. Na wstępie jeszcze powiem, że albo ten film będzie wypuszczony w, poniedzie- w sobotę dosyć późnym wieczorem, albo w ogóle w poniedziałek. Także jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie go wypuszczę, ale będzie albo w sobotę późno, al, znaczy późno, no gdzieś tak bardziej pod wieczór, tam nie wiem, dziewiąta, ósma wieczór, a jak nie, to e, zobaczycie ten film dopiero w niedzielę. Także no, tyle tytułem wstępu. W każdym razie wiedzcie, że kiedy e, ten film będzie do oglądania już opublikowany, to wiedzcie, że jest on nagrywany e, w sobotnie popołudnie. No, tyle w kwestii wyjaśnienia. No i co, słuchajcie, z takich spraw wstępowych, no to chyba tyle. E, Co kiedy wyjdzie film, nie wiem, ale wiedzcie, że jest kręcony, jak już mówiłem, sobotnie popołudnie. No i słuchajcie, cóż, przejdźmy do głównego tematu. Od której rybki zaczynamy? Może zaczniemy od Danio Malabarskiego. O, zobaczcie, tak się właśnie przedstawia Danio Malabarski. Bardzo piękna rybka, polecam każdemu. Jak ktoś ma ino duże, w miarę dosyć duże akwarium, to Danio Malabarski się sprawdzi. Polecam bardzo Danio Malabarskiego. Piękna ryba. Miałem kiedyś trochę więcej, ale mi niestety powyskakiwały, zanim jeszcze siatkę przyłożyłem. A i z siatką też mam taką dosyć dziwną historię, to wam też opowiem jeszcze w trakcie tego filmu. Także zobaczcie, tutaj Danio Malabarski jest, żyje, pływa w porządku. Nie chciała ta ryba długi czas rosnąć, a teraz się ładnie wzięła ze siebie. No i rośnie sobie taki Danio Malabarski i fajnie. I cieszę się, bo mi się mega podoba. O, mamy już Labeo zielonego, grubowarga. Albino też wyszedł, zobaczcie, piękne albino. O, zobaczcie, śliczna rybka. Bardzo dobrze już podrośnięta. Uwielbiam tego lab-, Labeo albino, serio. Chyba mój najbardziej ulubiony Labeo to jest właśnie ten albino. Chociaż tego zielonego, o, też, też bardzo lubię. O, tego, ale ten Labeo po prostu albino, no to mi się naprawdę wyjątkowy trafił. Piękna ryba. Troszkę większy od tego, o, tego Labeo. Przynajmniej dla mnie, mi się tak wydaje, że troszkę większy. Ale ten Labeo albino to jest naprawdę przecudowna ryba. Tu mamy Glonojada, takiego pomarańczka, też samca. Zobaczcie, jaki mu zarost piękny na pysku rośnie. Całą głowę ma kolczastą. No co potwierdza, że jest to po prostu, jest to po prostu samiec. Też ładnie rośnie, zobaczcie, jaki wielki już jest taki mój pomarańczowy krokodyl tego akwarium. Mamy tu również gurami marmurkowe. Piękna. Jedna sztuka rośnie dosyć dobrze, druga trochę gorzej. Druga taka bardziej zabidzona jest, nawet nie wiem, gdzie w tym momencie jest. Jak wyjdzie, to wam ją pokażę. No i co, słuchajcie, kosiarki. No właśnie z kosiarkami się wiąże. O, jest tam w oddali, o. Tam jest taki trochę mniejszy gurami marmur... mozaikowy, nie marmurkowy. Już któryś raz z kolei mam coś z marmurkiem, a przecież ja mam mozaiki, nie marmurki. Także no nie wiem, czemu ten drugi mozaika tak druga ciężko rośnie. No nie wiem, może jakiś gen ma po prostu taki dziwny, że nie pozwala jej rosnąć albo coś, nie wiem. No ale jakoś tak średnio to rośnięcie idzie tej drugiej mozaice. No i co dalej? Mamy również gurami dwuplamę. O, skalar, no wyjeżdżaj z tą mordą, do was dojdę za chwilę. No, tu mamy guramiego dwuplamego. Mm, bardzo piękna ryba, zobaczcie. To jest najlepiej rosnący u mnie gurami. Nawet marmurko... E, znowu marmurkowe powiedziałem. Nawet gurami mozaikowe u mnie, nawet ten samiec większy i tak nie może z rośnięciem dogonić guramiego dwu, dwuplamistego. Po prostu. Możecie, dołą- możecie zrobić dokończenie zdania w komentarzach. Gurami dwuplamisty jest i to sobie dokończcie. Jestem ciekawy, jak to zdanie dokończycie. Gurami dwuplamisty jest i tutaj do dalszej wypowiedzi. Możecie coś do rymu poszukać. Jak wam się chce, to może, możemy w taką e, no, grę zagrać. Do, dokończ zdanie, także no, to zdanie właśnie dokończcie. Jestem ciekawy, co się wypowiecie o tej rybce. Dokończając to zdanie, które zacząłem. No i chyba gwiazdorzy dzisiejszego, e, gwiazdorowie dzisiejszego filmu, czyli oni. Proszę. Gwiazdory. Skalarki, proszę bardzo. Piękne, naprawdę mi się podobają. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy one coś urosły, czy nie. Na pewno rośnie ta pomarańczka, pomarańczowo-biało-czarny, z tym niesamowitym żaglem w górę. On rośnie na sto procent. O. Na sto procent rośnie, bo, bo to widać. No i ten też się nie mógł długi czas ogarnąć. A teraz zobaczcie, pięknie się ogarnął, pięknie rośnie, naprawdę cudowna ryba.
Ten też podrósł już. Ostatni zakup. Ładnie. Czarny też, zobaczcie, w dobrej formie pływa. Jest super. O. To ten to jest w ogóle jeden z tych pierwszych skalarów maluszkich, które już tak dawno temu e, widzieliście, jak jeszcze to akwarium dopiero robiłem i po tygodniu wrzuciłem takie trzy maluszki. To to jest właśnie mm, jeden z tych trzech maluszków. E, także zobaczcie, też się bardzo dobrze zmienił, tylko że ten film wtedy jak to robiłem, to akwarium było w lutym, więc mm, no teraz do tego czasu to już ma dobrych, ładnych parę miesięcy. No i naprawdę ta ryba pięknie rośnie, a już w ogóle totalnym gwiazdorem tego to jest ten skalar. No akurat mi go skutecznie trójka innych muszkieterów przysłoniła, o. Ale to jest gwiazdor. Gdzieś słyszałem, że to jest samica, więc to jest gwiazda tego akwarium. Naprawdę przepiękna ryba. Przepiękny skalar. Cudowny, zobaczcie na te oczy. Patrzcie, no to jest przepiękny skalar. Największy, w ogóle zobaczcie, jakie ma on długaśne płetwy brzuszne. Te wąsy brzuszne takie, no, no przepiękna ryba. Naprawdę, zresztą wszystkie skalary, które tutaj mam, no naprawdę moim zdaniem rosną. Możecie dać znać w komentarzach, czy waszym zdaniem też rosną. Tu mamy moje kosiarosy, grubowargi syjamskie, tu mamy mniejszego. Większy już jest, nie wiem gdzie, o tam. Tu idzie łazik. O, tu jest. Chciałbym wam jeszcze pokazać samicę glonojada, aczkolwiek kompletnie nie mam pojęcia, gdzie ona teraz jest. Tu jest samiec akurat. O, może, może wyostrzy nam na zarost tego glonojada. No. No co chłopie się patrzysz? Ogolić się powinieneś. Żartuję. To jest twój symbol męskości. Jakby nie to, to bym cię nie, nie poznał, że samiec jesteś, więc se to wąsy noś. Także zobaczcie, tak to wygląda. Tak podrosły rybki. No i ta sytuacja z kosiarką ostatnio. Siatka już jest założona, tu jak widzicie zabezpieczone wszystko. A czajcie, kosiarkę znalazłem pod akwarium na, na, na dywanie. No po prostu myślałem, że mnie coś trafi. No bo ładne kosiarki, duże kosiarki. Znaczy duże, no akurat ta największa została, ale ta troszkę, o to jest największa, proszę bardzo. No, ta co wyskoczyła mi niestety, nie wiem jak ona to zrobiła, że uciekła przez siatkę, szczerze mówiąc mało mnie to interesuje. W każdym razie jestem na nią obrażony nawet pośmiertnie, że, że nie żyje, że jej nie ma. Ona była wielkości mm, <laughs> tej mniejszej kosiarki, którą wam pokazywałem. No już nie wiem teraz gdzie ona jest, ale pokazywałem wam taki króciutki fragment, jak przepływała mniejsza kosiarka. To ta, która niestety się sepuku zrobiła, to jest właśnie ta, mm, ta mniejsza.
Jedna z tych mniejszych kosiarek. No, także ta, tak to przykro wyszło z tą kosiarką. One akurat może nie jakoś takie bardzo aktywne są, bo właśnie do, dopiero zeżarły. Mamy kirysa. Kiedyś tyle polowałem, a dzisiaj go ujrzeliśmy. No glonojad, ja cię zamorduję. Kirysa mi wypłoszyłeś. No, no, no i tyle. Podziękujcie, podziękujcie glonojadowi, że go nie widzieliśmy. O, tam gdzieś mniej więcej będzie, a przynajmniej powinna być, ta młoda kosia-, ta, ta młodsza kosiarka wielkości tej, która wyskoczyła. No, powinna być. Ale gdzie już teraz się odpłynęła, przepłynęła, to już nie wiem. No i cóż, słuchajcie, tak tutaj by wyglądał taki krótki przegląd mm, tych rybek. O, jest tutaj samiczka glonojadka. Widzicie? Ona jest taka troszkę mniejsza. O, jest. Akurat pięknie, że, że wyszła. Znaczy tak połowicznie wyszła. O, tu jest. To jest tam samiczka glonojadka. Tu mamy kirysa. Możecie być ciekawi, bo jak wiecie, przeprowadziłem kirysy do dwustu litrów siedemdziesiąt dwa. Także co u nich? No to zobaczcie, wpuściłem dwie sztuki, dorosłe prawdopodobnie samice. Dwie wpuściłem, dwie pływają. Także tutaj nic specjalnego z samicami kirysa się nie stało. W tym akwarium wszystkie pływają tak, jak pływać powinny. Kryptokoryna mi ładnie poszła tutaj, no i ta moja zabidzona naprawdę samica gurami mozaikowego. Nie wiem, samiec tak ładnie się ogarnął, a ta bidulka coś taka naprawdę zabidzona jest. Nie wiem, czy jakiś gen ma po prostu taki, czy jakąś chorobę ma, nie wiem, jakaś zapasoży-, pasożycona czy coś. Nie mam pojęcia, no ale nie rośnie. Nie jest, nie jest zainteresowana rośnięciem. No i słuchajcie, co, to, to tyle by było takiej w sumie prezentacji na mieszkańców, chyba że jeszcze jakieś zbliżenia wam pokażę. No i co, słuchajcie, może teraz parę słów o akwarium, o roślinności. Troszkę mi roślinność tutaj przymarniała. Do tej pory zawsze lałem nawóz Multimineral e, Tropicala. Nie, Tropical Multimineral e, dla roślin, takie podstawowe pierwiastki, tam żelazo, potas i tak dalej. Takie, takie śladowe ilości tych pierwiastków, tych podstawowych. Ale jakoś na moje roślinki, no szczerze powiem, nie działa to tak adekwatnie do, do tego, jakbym chciał i jakichś takich efektów wzbogacenia te rośliny w składniki odżywcze przez ten nawóz, no nie, nie zaobserwowałem, tak szczerze wam powiem. Więc jak ino będę gdzieś w zoologicznym, mm, mamy kirysa, to słuchajcie, na pewno zaopatrzam się i próbuję po raz pierwszy ten nawóz wykorzystać, który zwie się kulki gliniano-torfowe.
Dużo akwarystów też wiem, że poleca, jak ktoś nie ma na substracie czy na ziemi ogrodowej akwa, to że dużo osób właśnie też akwarystów poleca, żeby do żwiru wstawić kulkę gliniano-torfową pod korzenie roślin. No i że to podobno też dobrze rzutuje na wzrost i rozwój roślin. Nigdy tego nie robiłem. No ale widzę, że te roślinki, tak widzicie, troszkę takie jakby przymarniałe, troszkę takie jakby przy, przymęczone. Więc słuchajcie, myślę, że to jest po prostu najwyższy czas i najwyższa pora przetestować coś nowego, coś być może ekstra. Nawet mój znajomy, od którego kiedyś, kto oglądał moje filmy już od dobrych, ładnych tam, nie wiem, dwóch lat, to, czy tam trzech nawet, to wie, że ze znajomym takim akwarystą robiliśmy wymiany gupików i on mi mówił też, sam mówił, że miał kulki gliniano-torfowe tam raz w miesiącu, czy tam raz na dwa miesiące, już nie wiem dokładnie jak mi to mówił, podkładał pod korzenie roślin do żwiru i że to podobno wtedy egzamin zdawało, tak że mu wszystkie rośliny przerastały akwarium i, i musiał przycinki robić i tak dalej. Także no spróbuję u siebie. Jak wy też mieliście może kontakt z takimi kulkami gliniano-torfowymi i znacie efekty, czy rzeczywiście jest to dobre dla roślin, czy rzeczywiście to wspomoże ich kondycję, to dajcie znać, bardzo proszę, bo ładne sztuki mi się roślin udało pokupić, no i nie chciałbym bardzo tego zaprzepaścić, żeby z braku po prostu składników odżywczych no, mi to po prostu popadało, te rośliny po, powiędły, pousychały. No ale na razie widzę, że właśnie tak się dzieje. Tu chyba miałem zakwit w ogóle jednej z żabienic moich, to bardzo ciekawy pałąk z pędem tam w ogóle się pojawił, więc chyba wam to pokażę. Ten pałąk z bliższa, więc może co? Przejdźmy, przenieśmy kadr właśnie na, na, na bliższy, na tego właśnie pałąka. O, to było coś takiego, o, właśnie się kosiara z tym pucnęła. O, to jest coś takiego. O, to jest ten pałąk. To chyba było prawdopodobnie właśnie yy, zakwit żabienicy amazońskiej. Kwiatka chyba nie było, ale tak to wyglądało, jakby się stroiła dopiero do, do kwiecia. Boże, ja myślałem, że mam szybę brudną w akwarium, a to tylko ogon skalara i to błona płetwowa. Także tak wygląda przy okazji yy, moje dwieście od boku. Strasznie mam ochotę właśnie wypróbować te kulki gliniano-torfowe. No i będę scylował się je kupić. Mam nadzieję, że, że jak już wreszcie pójdę, to będą, bo zawsze kiedy nie mam na, nie jestem na kupieniu kulek gliniano-torfowych, kiedy nie byłem na ich kupnie, były.
Odkąd poluję? Nie ma. Albo ja nie mogę być w sklepie fizycznie, albo jak już jestem, to kulek nie ma. No i co? I tak się właśnie z tymi kulkami rozmijamy. No ale może kiedyś się uda, że się nie, nie rozminiemy i, i będzie. Tak wyglądają moje skalarki. Na moją rękę reagują, o, żywiołowo. No nie będę ich karmił teraz znowu już, bo... Albo może troszkę im, wiecie, troszkę je nakarmię, żebyście zobaczyli, to wam przy okazji wam pokażę ich atak. Ale czy to będzie jakiś spektakularny i widowiskowy atak, to szczerze mówiąc głowy nie daję, bo niedawno jadły i mogą nie chcieć jeść. No ale troszeczkę możemy e, no, spróbować im sypnąć tego jedzenia, więc ja sobie coś przygotuję i no i sypniemy i zobaczymy, co się będzie tutaj odskalarowywać w tym akwarium i nie tylko. Dobra, <laughs> no to sypnijmy coś. Skalary to są najmniej estetyczne ryby, jak chodzi o jedzenie. W ogóle za zasad nie, nie znają. Tak mlaskają, że to naprawdę mlaskają. No nawet zainteresowanie tych skalarów karmą jest. No w sumie nawet myślałem, że będzie gorzej. O. Nawet ta moja największa klucha wcina. O, kosiary, jak to zawsze, jak dostaną jedzenia, to dostają też truba przy okazji i latają po prostu jak wściekłe. Tu mamy lepiej, lepszy kadr może na, na samiczkę glonojada. Jak zwróćcie uwagę, że ona ma bardzo gładki pysk. I to widać. Samiec jest zarośnięty, a samica bardzo gładka. O, chciałem wam kirysa sfotograf- pokazać, to mi go znowu glonojad wypłoszył i, i znowu zawsze mi się ten glonojad wcina w paradę. Tu mamy pysk samicy. Zobaczcie, że jest on bardzo gładki, a samiec jest bardzo chropaty. No i tyle, słuchajcie, co z dwieście litrów. Tak się prezentują skalarki, które właśnie już kończą, widzicie, wsypane przeze mnie jedzenie. Ja specjalnie nie wsypałem też dużo, żeby nie przedobrzyć, żeby ich nie przekarmić.
No i tak się prezentują mieszkańcy dwieście litrów. No bardzo mi szkoda tej wyskoczonej kosiary. Nie mam pojęcia, jakim cudem on-, onej się udało uciec na, nawet przez założoną siatkę nad akwarium i to jest już pytanie, na, na które odpowiedzi... O, jest ta mniejsza kosiarka. No, mniej więcej takiej, ta, tak, tak rozmiarowo wyglądała ta, która... Nie wiem, jak ona się odpakowała z tej siatki, ale mi przeskoczyła siatkę, czy, czy, czy nie, nie mam pojęcia, co się stało, ale... By w każdym razie była przed akwarium, a nie w akwarium. Także trudno. Jak się mówi, jak będą w sklepie w dobrej formie i ja będę gdzieś kiedyś w sklepie. Ostatnio też filmów jest mało, bo nic nowego nie, nie przynoszę, nie kupuję. Zrobiłem sobie trochę urlopu od, od akwarystyki. E, też troszeczkę mała przerwa w hobby się przyda. E, od bez przerwy grzebania w tych akwariach. No i nawet moje dwadzieścia sześć litrów akwarium też czeka na wyremontowanie. Wyrzuciłem żwir, wyrzuciłem wszystko z niego. No i tak sobie czeka. Jak będę miał wenę, znowu najdzie mnie. Będę miał pomysł na jakiś może aranż ciekawy, no to się pewnie wezmę kiedyś za te dwieście, za te dwadzieścia sześć litrów. Na razie dwudziestka szóstka sobie stoi pusta, czeka na, na moją wenę i umyślaną jakąś tam aranżację. No i jak będzie okazja i moja chęć i pomysł na to akwarium, no to myślę, że coś kiedyś powstanie. Fajnie by było. Napiszcie, czy, byś, czy chcielibyście, żebym yy, w miarę szybko się zmobilizował do dwudziestki szóstki, do jej odnowienia po, po restarcie. Yy, no i jak będziecie bardzo też chcieć, to może właśnie mnie zmobilizujcie mnie trochę, jak możecie, żebym te dwadzieścia sześć litrów wreszcie zrobił, bo tak chciałbym mieć, a nie chce mi się robić. Tak jak jakiś się zrobiłem leni, leni, leniuch trochę, jak chodzi o ryby, ale żeby nie było, o te co mam, co, co, co ten, to akwaria, co są już zalane z rybami, to dbam, pilnuję jak najbardziej, także tutaj nie ma co mm, myśleć, że od nawet przez to, że się trochę leniem zrobiłem, nie dbam o, o ryby, bo to co mam, to wiadomo, dbam i, i to jest mój obowiązek jako właściciela, tak? Także, no nie wiem, jak chcecie, żebym się może szybko pospieszył z tą dwudziestką szóstką, bo chcecie ją zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. A jak widzicie, rybki już zjadły, czyli ilość karmy była odpowiednia, nic się nie zmarnowało, wszystko poszło do rybiego brzucha, czyli tam, gdzie iść powinno, nie będzie nic gniło w wodzie, zanieczyszczało tej wody, psuło parametrów i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, ja wam dziękuję za ten materiał. E, dajcie znać może, co byście w kolejnym materiale chcieli zobaczyć, bo też nie mam pomysłów ostatnio na nagrywanie mm, filmów.
Yy, także przez to tak rzadko są filmy. Dajcie znać, czy taka częstotliwość w ogóle filmu wam się podoba, czy woleliście jednak mnie z częstszymi, yy, część, z częstszymi filmami na kanale, żebym częściej wrzucał. Także dajcie też znać, jaka częstotliwość wam się podoba. Czy taka rzadka, czy raczej woleliście, jak wrzucałem dla was materiały częściej. No i słuchajcie, to na tyle by było, co w dwieście litrów słychać. Tak się prezentuje całe akwarium. No i cóż, tym widokiem na, na praktycznie całe akwarium myślę, że za-, zakończymy. Skalarki się prezentują jak widać. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Jak coś chcecie, żebym o czymś szczególnie nagrał, to dajcie znać. Z mojej strony na teraz to tyle. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia i cześć.